Witam wszystkich. Otrzymałem takie radio Alan dziewięć tysięcy jeden od mojego stałego klienta, abym zestroił generatory. A ponieważ jeszcze nie pokazywałem takiego radia nigdy, chciałbym je zademonstrować. Alan dziewięć tysięcy jeden swoją konstrukcją bardzo przypomina prezydenta Lincolna lub prezydenta H R dwadzieścia pięć dziesięć. Jest jeszcze jedno radio o dokładnie takiej samej konstrukcji, a nazywa się Emperor Shogun. Teraz możemy porównać obydwa te radia. Praktycznie takie same. Po lewej stronie Alan, po prawej stronie Emperor. Alan i Emperor. W Alanie w końcówce mocy zastosowano dokładnie taki sam tranzystor jak w prezydencie Lincolnie, czyli tu mamy M R F czterysta siedemdziesiąt siedem. W tym radiu tranzystor jest oryginalny. Natomiast w radiotelefonie pod nazwą Emperor końcówka mocy już była spalona i w tym radiotelefonie jest już zastosowany inny tranzystor, ale do tego radia jeszcze wrócimy. Najpierw zestroję generatory w Alanie. Z drugiej strony mamy widok na płytkę procesora i tu również procesor zastosowany taki sam jak w Lincolnie. Do sprawdzenia częstotliwości generatora można nawet użyć sondy oscyloskopowej. I sprawdzamy najpierw generator dziesięć dwieście czterdzieści. Miernik częstotliwości mierzy w tej chwili z dokładnością do jednego herca. Jak widać, ta częstotliwość nie jest dokładnie ustawiona.
Za pomocą odpowiedniego rdzenia można ustawić właściwą częstotliwość pracy tego generatora. Powinna wynieść dziesięć dwieście czterdzieści. I mamy gotowe, już ustawiony jeden generator. Jak widać, ta częstotliwość będzie sobie troszeczkę pływała, bo niestety nie są to super dokładne generatory, ale do użytku w radiach C B w zupełności wystarczą. Pomiar częstotliwości następnego generatora. Miernik częstotliwości pokazuje z dokładnością do jednego herca. W tej chwili wykonuję pomiar wstęgi górnej U S B. Częstotliwość powinna wynieść trzydzieści siedem przecinek osiemdziesiąt siedem siedemdziesiąt pięć zero zero. Trzeba to skorygować. Niewielkie ruchy cewką i już dosyć mocno zmienia się częstotliwość. Ale udało się ustawić jeden herc bez znaczenia trzydzieści siedem przecinek osiemdziesiąt siedem siedemdziesiąt pięć. Następny generator do zestrojenia znajduje się w tym miejscu. To jest generator dziesięć sześćset dziewięćdziesiąt pięć. Taką częstotliwość powinien mieć przy modulacji A M F M. Natomiast po przełączeniu na wstęgę górną lub dolną ta częstotliwość automatycznie przesuwana jest o dwa i pół kiloherca do góry lub do dołu od częstotliwości dziesięć sześćset dziewięćdziesiąt pięć. Pomiar częstotliwości w A M-ie, przy czym i A M i F M powinien mieć taką samą częstotliwość. Jak widać, jest za wysoko, trochę ponad sto herców. Trzeba to ustawić tak, aby było dziesięć sześćset dziewięćdziesiąt pięć.
jeden herc może absolutnie zostać bez znaczenia. Wstęgi powinny być odsunięte o dwa i pół kiloherca do góry lub do dołu od częstotliwości sześć, dziesięć przecinek sześćset dziewięćdziesiąt pięć. Natomiast w tym przypadku widać, że jest trochę za wysoko. Nie są to jakieś wielkie odchyłki, ale już przy modulacji S S B może być to odczuwalne. Równiusieńko w punkt. I w tym przypadku również widać, że ta częstotliwość nie jest dokładnie ustawiona. Trzeba mieć świadomość, że radia używane niestety będą sobie troszeczkę odpływały od właściwej częstotliwości i po jakimś czasie należałoby to skontrolować i skorygować. W końcu elementy również się starzeją, więc ich wartości zmieniają się, szczególnie pod wpływem temperatury. Ustawione jeden herc bez najmniejszego znaczenia. Jeśli mamy już ustawioną częstotliwość pracy generatorów we wszystkich rodzajach modulacji w czasie oczywiście odbioru, należy również ustawić generator w czasie nadawania. Najlepiej wyjąć tą płytkę, aby końcówka mocy nie pracowała. Jest nam to w tej chwili niepotrzebne. Natomiast samą częstotliwość można wyregulować tym potencjometrem montażowym. Generatory już ustawione. Można króciutko sprawdzić, jak to radio działa.
I jeszcze krótko zademonstruję Emperora, jak wygląda w środku. Ponownie Emperor Shogun i widok na końcówkę mocy. W tym radiu tranzystor końcowy był już spalony, został wymieniony na inny i tu mamy diodę tylko w ten sposób przyklejoną do obudowy, a z drugiej strony szybkie spojrzenie na płytkę procesora. Zamiast spalonego tranzystora M R F czterysta siedemdziesiąt siedem wstawiono inny tranzystor, również to jest M R F czterysta pięćdziesiąt pięć. Ten tranzystor był wymieniany w innym serwisie. Emperor Shogun i Alan osiemdziesiąt siedem są od tego samego właściciela. Można jeszcze zademonstrować, w jakim stanie jest dolne radio Alan osiemdziesiąt siedem. W tym radiu była uboższa końcówka mocy, czyli był fabrycznie jeden tranzystor i to radio miało cztery waty mocy wyjściowej. Natomiast są wersje tego radia, które mają fabrycznie dwa tranzystory i mają wtedy moc dziesięć watów w A M-ie i około dwadzieścia jeden dwadzieścia dwa waty w S S B. Tu właściciel powiedział, czy napisał mi karteczkę, że sam próbował uzupełnić brakujące elementy, aby radio miało również większą moc wyjściową, przy czym napisał, że mu się to coś nie udało, bo radio ma w dalszym ciągu małą moc wyjściową, ale tu widać też tranzystor jest wstawiony, ale nie przylutowany. Zobaczymy jeszcze z drugiej strony, jak to wygląda. I tak to wygląda z drugiej strony. Również można płytkę wyjąć, aby lepiej było widać końcówkę mocy. Tak to zostało wykonane. Jeszcze trochę z innej strony widok na końcówki mocy. Alan dziewięć tysięcy jeden zrobiony. Może następne radio, może zacznę od Alana osiemdziesiąt siedem. Także do dzieła. Życzę wszystkim jak najmniej usterek, dalekich łączności i pozdrawiam.